Cześć, dzień dobry jeszcze raz. E, pokrótce. E, a propos mojej misji torpedowania wszelkich głupich pomysłów i, i przeciwdziałania wciąganiu nas w wojnę, co może dla kogoś wyglądać dziwne, śmieszne lub nieskuteczne, dla potwierdzenia mojej jakoby paranoi lub tego, to nie jest żadną paranoją, lecz przeciwdziałaniem i moją, moją obawą, jak również dbaniem o, o, o dobro ludzi, jako ojca, jako tu jest mój syn, proszę, siedzi sobie na słuchawkach, on o niczym nie wie i nie życzę sobie, żeby ktoś wpychał nas w wojnę. Także posłuchajcie, obejrzymy coś szybciutko, powiem wam, co ja o tym myślę, co o tym myślę, każdy niech sobie oceni i słuchajcie, co musimy już tym razem zrobić, żeby naprawdę ewidentnie ukrócić te próby jakimś chamom wciągnięcia nas w wojnę. Proszę, popatrzmy, co tu mamy. Proszę, proszę. Pilny komunikat Wojska Polskiego, sprawa jest poważna, pilny komunikat. Ja wam od razu zawczasu mówię, że moje wrażenie jest takie. Tutaj w tym komunikacie jest podane, że jakoby Rosja coś szykuje, że o apel wojska, trzeba, służby są postawione na nogi. Słuchajcie, Rosja coś szykuje. Mi to od razu o, o czym mówię. Jeżeli tak jest, to przepraszam. Natomiast y, moje założenie jest takie, że ktoś nas próbuje wepchnąć do wojny, oczywiście zwalić wszystko na Rosję, że Rosja jest prowokatorem, by po prostu rozpocząć tą wojnę, a później już nie będzie, by nas już, na, nas już po prostu nie będzie. Także, także mówię, o co chodzi. Tu w tym komunikacie są dwie takie, dwie takie wiadomości podane. Jedna wiadomość jest taka, że, że jakoby e, Rosja coś szykuje, proszę o komunikat, wszyscy postawili służby postawione na nogi, w całej Europie w ogóle i tak dalej. I jest podane, że mm, zaraz do tego dojdziemy, to skomentuję, bo już nie pamiętam, ale ta najważniejsza jest część taka, że słuchajcie, słuchajcie, to już mi, to już naprawdę na jakieś kubatanie mi wygląda, na jakieś, jakieś naprawdę już, już, już beznadziejne próby naprawdę wymyślenia czegoś, żeby tylko po prostu, bo mają ostatni, tak jakby ktoś miał ostatnią szansę wepchnięcia nas w wojnę. Słuchajcie, niby jakieś tam agencje, a nie, wielki atak, wielki atak cyber jakiś tam na Rosji, na Polskę, że do jakichś firm zostały rozesłane ankiety, które nie daj Boże, żeby zostały przeprowadzone, bo, bo, aha, bo, bo, te, bo tłumaczenie jest takie, że może to w jakiś sposób wpłynąć na rozbicie Unii, czy nie wiem, jakieś, słuchajcie, no kurwa, no bzdura totalna, jakiś totalny pojebany, kurwa, w ogóle tłumaczenie i tak dalej. A ankiety, wiecie, czego mają niby służyć? Żeby zapytać Polaków, zapytać Polaków, co sądzą o Białorusinach, o Rosjanach, o normalnych ludziach, nie mówimy o polityce, o, o normalnych ludziach, o Białorusinach, o Ukraińcach i tak dalej. I tu oczywiście obawy, że to, że nie daj Boże, żeby takie ankiety wyszły na ulicę, bo, bo finalnie coś tam, coś. A ja uważam, że jeżeli takie ankiety są, to każdy powinien obywatel taką ankietę mieć przeprowadzoną I jestem przekonany, że kurwa ludzie, Polacy mają, nie mają żadnego zdania lub mają dobre zdanie lub normalne zdanie. Co mamy mieć przeciwko, słuchajcie, jakimś Rosjanom, Ukra- czy, czy, czy Białorusinom, czy Ukraińcom, czy Czechom, czy Niemcom. Słuchajcie, normalni ludzie, tak szczerze, bo tam się gada stereotypowo, opowiada się, wkurza to, tamto, tam, tu mają lepiej Ukraińcy, ale to się tak gada, ale jak przyjdzie o ścisłość, to naprawdę nikomu nikt nie przeszkadzają. Mamy, mamy świadomość, że, mamy świadomość, że naszą gospodarkę wspierają. Są ludzie, którzy musieli uciec od bandyctwa i tyle, i tak naprawdę nikt im źle nie życzy. A druga kwestia. Do Rosjanów co ja mogę? Co ja mogę powiedzieć złego Rosjana? Czy ja znam jakiegoś Rosjanina? Nie znam. Może jak w Hiszpanii gdzieś tam byłem, to jakiś jednego czy dwóch poznałem, ale w sumie nie byli to moi koledzy. A co ja mogę powiedzieć na nich, że oni są źli, tacy, czy tacy, czy tacy? Normalni ludzie na ulicy, którzy kurwa chcieliby zjeść, kurwa, iść do, spokojnie się wyspać, nie wiem, pobawić się troszeczkę. Co ja mogę powiedzieć? Wiecie, na co mi to wygląda? Najgorsze, że mi to wygląda, że to jest takie coś, które by ujawniło ewidentnie, że my nic nie mamy tak naprawdę jako Polud, jako naród i, i, i skompromitowałoby, skompromitowałoby i po prostu ujawniłoby manipulację ewidentną, jeżeli tak jest rzeczywiście, że nas wpychają w wojnę, a tak się obawiam, wolę działać zawczasu, ujawniłoby po prostu szatański plan wciągnięcia nas w wojnę i by to udaremniło, udaremniło, bo jeżeli byśmy okazali naprawdę, jeżeli komuś zależy na tym, jeżeli ktoś myśli o nas źle, powiedzmy taki, powiedzmy Putin, że kurwa Polska tu, to, tamto, bo wiadomo co się dzieje, kurwa dojebie im, ale może akurat wysłali na przykład ankietę, zobaczymy, zobaczymy co myśli. Powiedzmy, że takie założenie. To dlaczego? Ja chcę wyrazić jakie, ja nie mam nic do żadnych Rosjan, ja nie chcę żadnej wojny z kimkolwiek, ja nie chcę do... Od, co ja mogę żyć? Ja życzę wszystkim dobrze, ja życzę wszystkim, żeby żyli sobie spokojnie, tak samo czy do Ukraińców, nie mam nic do Ukraińców, cieszę, że, że są, fajnie, że mają się tu gdzie schować, nie mam nic do kogokolwiek, tak się gada, złości się człowiek, bo niby, że konsekwencje. Chciałem, żeby ta wojna się zakończyła, no Zełenski wiadomo, też nie mam nic do niego, bo co to tam, on tam swoją rolę odgrywa, a co ja mogę powiedzieć o jakimś Putinie czy czymkolwiek, jak ja to, co to, to są już postacie w ogóle z innej sfery. Ja nie mam nic do Rosjan, nie mam nic do Białorusinów, do kogokolwiek, do, do Niemców, do Czechów, do Hiszpanów. Puedo hablar castellano si quieres, porque vivía en España. No tengo nada para nadie, nie mam do nikogo żadnych pretensji. I takie jest moje zdanie, jeżeli ja mam myśleć, jeżeli ktoś myśli, że ja mam myśleć, że po prostu nienawidzę Rosjan, nie, bo Ukrain, bo napadli na Ukrainę, nienawidzę ich, zajebać ich, dojebać ich, kurwa, bronią amerykańską, strzelać. Gówno prawda, mam to w dupie, uważam, że eskalowanie tego konfliktu jest błędem bardzo dużym. Uważam, że uważam, że ten konflikt powinien jak najszybciej deeskalowany. Prośba do pana Zełenskiego, do pana Putina, żeby się siedli, dogadali, zakończyli ten konflikt. Moja prośba jest taka i co, i może jestem szpiegiem teraz? Bo wygląda mi na to, że aktualne służby, nie wiem, może nie wszyscy, ale komuś zależy na wepchaniu nas w wojnę i już takimi Takimi próbami, takimi metodami próbuje zmanipulować opinią, próbuje, mało tego, ja już wczoraj w ogóle widziałem gdzieś jakieś wypowiedzi, takie kurwa daremne jakieś argumenty, że jak już ktoś myśli, nie myśli źle o Rosji czy o Rosjanach, to na pewno jest pod wpływem Rosji, pod wpływem Putina, jesteś, jesteś szpiegiem, będziesz kurwa inwigilował. A ja mam, nie, nie mam nic do kurwa kogokolwiek, żadnych Rosjan, do żadnego, co ja mogę wypowiedzieć, kurwa. I takie zdanie jest, jeżeli to ma uratować nas, Polskę, przed, przed, przed wciągnięciem nas w wojnę, to mówię wam prosto w twarz, spójrzcie mi w twarz, spójrzcie mi cwaniaczki. Jeżeli myślicie, że wciągnięcie w wojnę ludzi, Polaków, myślicie, że jesteśmy głupi, nie, to mamy coś więcej, mamy intuicję, mamy coś takiego jak przewidywalność, mamy umysły, mamy rozumy, mamy nasze dzieci, które kochamy i nie pozwolimy, kurwa, wypierdalać, kurwa, od prób wciągnięcia Polski w wojnę. A teraz nam potwierdzenie tego oglądamy to, co oglądamy to, co, to, co sobie tutaj, to, co wam mówię. Wypierdalać, kurwa, jeżeli myślicie, że wciągniecie Polskę w wojnę, kurwa. Wypierdalać. Prędzej czy później wyjdzie, kto to próbuje. Pożałujesz tego. Patrzcie się, proszę. Zaczynamy. Postaram się szybciutko, żeby na potwierdzenie tej mojej tezy, aż znowu się trzęsę cały, bo jak słyszę te kurwa daremne, kurwa jakieś argumenty, próby manipulacji, to są próby ma... I ktoś, kto próbuje wciągnąć nas w wojnę, jest zbrodniarzem zbrojnym, doprowadzę ja, taki kurwa, takie gówno, takie doprowadzę do tego, że pójdziesz kurwa siedzieć, zawiśniesz kurwa. Dobra, działamy. Proszę, proszę, o.
W dzisiejszym filmie zobaczymy śmiertelny pościg na białoruskiej granicy.
Proszę. Dobra, na Białorusi, dobra, tam jakieś granice.
Europa jest naszpikowana rosyjską agenturą.
O! O!
Maszynista wjechał w sam środek piekła.
Proszę. Rosyjska agentura, naszpikowana.
Gospodarka Rosji na równi pochyłej.
Bo Putin siedzi za mediami i patrzy, gdzie tu nam, na, na, on nie ma innych problemów, tylko kurwa Polska, Polska.
Ratunkiem są sojusznicy. Pilny komunikat Wojska Polskiego. Sprawa jest poważna.
Patrzcie się, patrz.
Chiny wylądowały po ciemnej stronie Księżyca.
O, patrzcie, posłuchajcie to, komunikat, komunikat Wojska Polskiego, sprawa jest kurwa, terror, pa, pa, pa.
Śmiertelny pościg na białoruskiej granicy.
Posłuchajcie, patrz, proszę.
Europa jest naszpikowana rosyjską agenturą.
O, to jeden, agentura, tragedia.
Maszynista wjechał w sam środek piekła.
Dobra, okej, następny zaznacz.
Gospodarka Rosji na równi pochyłej.
To już no, najwięcej to nas interesuje.
Ratunkiem są sojusznicy. Pilny komunikat Wojska Polskiego.
Film Polskiego. Sprawa jest, sprawa jest poważna, słuchajcie.
Sprawa jest poważna. Chiny wylądowały po ciemnej stronie Księżyca.
Chiny znowu, dobra, i lecimy dalej, lecimy.
Rosja coś kombinuje w Polsce.
O, Ros- Rosja coś kombinuje w Polsce.
Ruszyła wielka akcja.
Rosja coś, powtarzam, jeszcze raz.
Katastrofa na największym jest poważna.
Patrzcie się, patrzcie się, patrz. Patrz, patrz, tu jest jeden komunikat, zatrzymam, żeby nie było wiadomo, bo proszę publikować to wszędzie, gdzie tylko możecie.
Sam środek piekła. Gospod
Bo to nas uratuje, kurwa, od tych, kurwa, jeżeli ktoś tu
stronie Księżyca. Rosja coś kombinuje w Polsce. Ruszyła wielka akcja.
ruszyła wielka akcja, coś kombinuje w Polsce, patrzcie.
Katastrofa na największym festiwalu lotniczym w Portugalii.
Tragedia, wojsko na, na, na baczność, Rosja coś kombinuje i teraz słuchajcie argumentów.
Zapraszam do oglądania.
Kurwa, pierdolnąć można normalnie. No słuchajcie.
Śmiertelny pościg na białoruskiej granicy.
Dobra. To to już, dobra, to to tam.
W sobotę
Dobra, to, dobra. O.
akcyzą. Policja wszczęła w tej sprawie śledztwo.
Dobra, słuchajcie.
Europa jest naszpikowana rosyjską agenturą.
O, to pewnie ja się muszę, bo ja może jestem, bo się wyrażam, bo nie myślę i nie mówię tak, jak ktoś chce.
The Guardian informuje, że służby bezpieczeństwa w całej Europie postawiono w stan najwyższej gotowości.
Proszę, proszę, proszę.
Brytyjski dziennik tłumaczy, że zachodzi uzasadnione podejrzenie, że w fale pożarów i ataków na infrastrukturę w różnych krajach, także w Polsce, może być zamieszana Rosja.
Brytyjski. Mhm. O, o. Bo może być zawieszana, także już lecimy na wojnę, patrzcie się. Nie ma dowodów.
Choć nie ma dowodów na to, że którekolwiek z tych incydentów na kontynencie są skoordynowane, służby bezpieczeństwa uważają, że mogą one stanowić część systemowej próby Moskwy mającej na celu destabilizację Zachodu, który wspiera Ukrainę, pisze brytyjski dziennik.
Aż się trzęsę. Część systemowej próby mającej wspiera. Patrzcie ile słów, żeby, żeby coś w ogóle połączyć.
Obawy, że ataki hybrydowe mogą być dziełem Rosji, są tak duże, że kwestię tę podniesiono w ubiegłym tygodniu na szczycie ministrów spraw zagranicznych i obrony w Brukseli.
Patrzcie się. Patrz. Hybryd. Ojej, to jak już tam, to na pewno wierzymy im, że te ataki na pewno są.
Jak przypomina The Guardian, liczba operacji sabotażowych jest większa.
Dobra, dobra, patrzcie się.
Ich celem stał się między innymi magazyn w Polsce i Wielkiej Brytanii, czy sklep IKEA w Wilnie.
Tak. Nie wiadomo, tak naprawdę nie wiadomo. Nie wierzę w to trochę, nie wierzę w to.
Dziennik przypomina też o serii cyberataków w Niemczech, przeprowadzonych przez hakerów powiązanych z rosyjskim wywiadem.
Nie wierzę w to. Dobra, może i tak, może i nie, może raczej nie sądzę.
W zeszłym miesiącu aresztowano dwóch obywateli niemiecko-rosyjskich pod zarzutem planowania ataków sabotażowych w firmie bazę wojskową w Bawarii.
Pod zarzutem planowania.
Główny podejrzany został oskarżony o planowanie eksplozji, podpalenie i utrzymanie kontaktu z rosyjskim wywiadem, przypomina The Guardian.
Dlatego na planowania, słuchajcie. Dlatego to wszystko, co się dzieje złego teraz, to Rosja. Słuchajcie, patrzcie. I my mamy tak myśleć, jak tak nie myślisz, to jeszcze trochę i będziesz, będziesz jako szpiegi cię kurwa zamknął. Zobacz, patrzcie.
Brytyjski dziennik zaznacza, że Litewskie Narodowe Centrum Zarządzania Kryzysowego zaapelowało do przedsiębiorstw, w tym centrów handlowych i organizacji wspierających Ukrainę, aby zwiększyły czujność.
Proszę. O, no. Tak. No, no.
Z kolei holenderski krajowy koordynator do spraw bezpieczeństwa i zwalczania terroryzmu ostrzegł przed ryzykiem operacji hybrydowych w Holandii.
Zaapel, zaapelowały albo nie, nie wiemy. A jak zaapelowały, no to co z tego? No zaapelowały. No i co z tego? To co? To na wojnę idziemy już, patrzcie.
Obecnie w kilku krajach europejskich widzimy, że Rosja próbuje nas zdestabilizować, a także zastraszyć, mówiła niedawno holenderska minister obrony.
Widzimy? Próbuje nas... O, zastraszy. I zaraz mi powiedzą, że ja jestem zbieżny, moje zdanie jest zbieżne z Kremlem, to jestem szpiegiem, patrzcie się.
Podobne spostrzeżenia ma sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg, który przypomina, że zaobserwowano zwiększoną aktywność rosyjskiego wywiadu.
Patrz, o, ten jest piękny, kurwa. Proszę. No i co?
Twarde decyzje zapadły także w Szwajcarii, w której przebywa obecnie dwustu siedemnastu rosyjskich dyplomatów.
Zauważono aktywność wzmożoną, kurwa. Można sobie zinterpretować i wszystko, co się chce.
Znacznie więcej niż we Włoszech, gdzie jest ich zaledwie czterdziestu czterech.
Patrzcie.
Christian Dussey, szef Federalnej Służby Wywiadu, uważa, że co trzeci z tych przedstawicieli wykonuje zadania na rzecz rosyjskich komórek wywiadowczych.
Kurwa, na rzecz Rosji, to znaczy co na rzecz Rosji? Że co, że mówię na przykład, że nie wiem, że chcę zakończenia wojny?
Sytuacja stała się na tyle niebezpieczna, że pod koniec maja zapadła decyzja o systematycznym wydalaniu rosyjskich i innych zagranicznych szpiegów.
Chcę zakończenia wojny, to nie, bo wojna ma trwać.
Parlamentarzyści argumentowali, że Szwajcaria nie może być miękkim podbrzuszem Europy, jeśli chodzi o szpiegostwo, oraz musi chronić międzynarodowy ośrodek w Genewie.
Ma trwać, bo trzeba, patrzcie się. Patrzcie się. Może tak jest, ale to nie ma nic związanego z tym, że my mamy iść na wojnę, kurwa, bo się kurwa.
Deputowana Andrea Gmur stwierdziła, że jej kraj stał się ośrodkiem rosyjskich szpiegów, dodając, że Szwajcaria zagraża własnemu bezpieczeństwu.
Patrz. Dobra, ale to nas nie interesuje. Ale to, co nas w Polsce, dobra. Maszynista, to nie, dobra.
Maszynista
To nie. Zaraz będzie chyba tutaj coś, tak?
Wody. Jeszcze gorzej sytuacja wygląda w rejonie Transbajkału, gdzie spłonęło już
Dobra.
ostrożne obchodzenie się z ogniem.
Patrzcie się, to się tutaj się chyba zaczyna. Aha, gospodarka Rosji.
Gospodarka Rosji na równi,
To widać za to, że chyba my bardziej się interesujemy Rosją niż Rosjanami, bo to tak wygląda. Patrzcie, o Chiny to... Kurwa, zamiast swoimi problemami byśmy się zajęli, kurwa, a nie patrzeć tam, kurwa, do gara innego.
dostarczając swoje technologie oraz produkty potulne do cywilno-wojskowego zastosowania. Kupują też na
Kurwa masz, bo my tak mamy myśleć, bo masz myśleć jak ci każą, bo jak nie, to kurwa, jesteś szpiegiem.
kwestii, na której Rosji bardzo zależy, czyli budowy gazociągu Siła Syberii dwa, mającego transportować gaz do Chin.
Dobra, to pir.
Oficjalnie też nie rozwiązano.
Proszę. Proszę.
Choćby w ramach nacisków na Tajwan do rosyjskich zasobów naturalnych i żywności, który
Dobra, kurwa. Dobra, lecimy dalej.
rósł w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego o sześćdziesiąt trzy procent i sięgnął w zeszłym roku stu jedenastu miliardów dolarów.
Lecimy dalej. Słuchajcie, to jest ten nonsens, naprawdę, kurwa, to każdy na logiczny dzieciak kilkuletni będzie, kurwa, kojarzył, że tu coś, coś już, kurwa, już tak kombinują według mnie, że słuchajcie, zaraz zobaczycie.
Przewyższył więc słabnący eksport do Niemiec. W tym czasie import z Rosji do Chin również zwiększył,
Dobra, tam. Teraz, o, teraz słuchajcie, może to jest to. Pyk.
a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku urosła nawet szybciej niż strefy euro czy nawet Stanów Zjednoczonych.
Zaraz się zacznie, patrzcie się, słuchajcie. Słuchajcie, ze synkiem tu siedzę, jest późno, idzie spać zaraz na słuchawkach, jest nic.
Sankcje Zachodu nie zdołały wywrzeć znaczących szkód gospodarce Rosji ani ograniczyć możliwości prowadzenia przez nią wojny.
Dobra. No, no to trzeba kontynuować wojnę. Lecimy dalej, wojna, kurwa, lecimy, wojna.
Dać, że gospodarka Rosji w dużej mierze została przestawiona w tryb wojenny.
Kurwa, weźcie wy już, kurwa, zakończcie, zajmijcie się, kurwa, sprawami ludzi, kurwa. Patrzcie się. O.
Dodają, że dostawy sprzętu, amunicji i aprowizacja dla wojska zyskały priorytet nad branżami nastawionymi na potrzeby cywilne, co źle wpływa na dobrobyt obywateli.
No. O! No, na priorytet na potrzeby cywilne. Patrzcie się, priorytet dostaw broni. Patrz. Pilny komunikat.
Pilny komunikat Wojska Polskiego.
Proszę.
Sprawa jest poważna.
Patrz. Słuchajcie, to jest kod.
Funkcjonariusz pełniący służbę na rzecz bezpieczeństwa polskiej granicy został we wtorek brutalnie zaatakowany, a teraz toczy najważniejszą walkę o własne życie.
Aha, no to to jeszcze nie, no to nie to. To nie, no to, to, to przepraszam, no to to akurat jest złe.
Sprawa jest poważna i potrzebna jest natychmiastowa pomoc.
To to jest złe, no to okej, ale...
Stan żołnierza jest ciężki. On walczy o zdrowie i życie.
No to nie, to to nie to, no to to jest, to jest wiadomo, to to nie.
Został zraniony przez jednego z migrantów. Codziennie przy polsko
To to jest faktycznie nie, nie fajne.
na przeżycie. Pilnie poszukiwana jest natychmiast.
Krew, no to nie, no okej, to, to nie, to przepraszam, to nie chodziło o to, i następna wiadomość.
Twoja krew może być decydująca. Cerkiewnych. Podczas ataku grupy
Następna wiadomość.
natychmiast udzielono mu pierwszej pomocy.
Patrzcie się, będę stał, komentował.
Mimo akcji ratunkowej migranci nadal rzucali funkcjonariuszy wszystkim, co mieli pod ręką.
Proszę. Nie wypchacie nas w wojnę.
Żołnierz zanim został przetransportowany do szpitala w Hajnówce stracił dużo krwi.
Taki jestem królaczek, że nie wypchacie nas w wojnę i wam to udowodnię.
Następnie przeszedł operację. Wiceminister obrony zapytany, czy w takich sytuacjach żołnierze nie powinni reagować ostrzej na przy...
Storpeduję pomysły wszystkie. Patrzcie się. Dobra. Proszę, teraz.
Sprawą zajęli się także prokuratorzy.
To jeszcze nie, dobra.
Śledztwo.
To nie, dobra. Teraz Chiny, nie, to nie, ale to ostatnie będzie kozackie.
Chiny wylądowały.
To nie.
Jest pobranie około dwóch kilogramów kapsuły z próbkami księżycowego, ale pierwszym, który dostarczył materiał badawczy pochodzący z niewidocznej strony Księżyca.
Patrzcie się.
W dwa tysiące trzecim roku Chiny przeprowadziły swoją pierwszą załogową misję kosmiczną.
Proszę, słuchajcie.
Rosja coś kombinuje w Polsce. Ruszyła wielka akcja. Firmy badawcze w Polsce otrzymują podejrzane oferty na przeprowadzenie badań opinii Polaków o Rosjanach i Ukraińcach. Oferty te zawierają bardzo tendencyjne pytania i oferują wynagrodzenie o dwieście do trzystu procent wyższe od stawek rynkowych.
Tendencyjne. O! Tendencyjne pytania, czyli już złe. Patrzcie się.
Jak ktoś przygotowuje zapytanie, to łatwo go zidentyfikować, na przykład po nazwie firmy, adresie mailowym i tak dalej.
Co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy? Co to ma do rzeczy?
A tu maile przychodziły wyłącznie z adresów Gmail.
A ja chcę odpowiedzieć na to pytanie.
Przyznaje anonimowo przedstawiciel jednej z firm, dodając, że to nietypowe, gdyż zazwyczaj zapytania można łatwo zidentyfikować po nazwie firmy czy adresie mailowym, zaś w stopkach podawane były adresy, które po sprawdzeniu okazywały się nieistniejące lub kierowały do firm i instytucji, które nic o takich ofertach nie wiedziały.
Ja chcę, jeżeli to ma ochronić nas od wojny, to ja chcę odpowiedzieć na te pytania. Czy mam coś do Rosjan? Nie mam nic do Rosjan. Patrzcie się.
Zleceniodawcy podawali, że pochodzą z Holandii i Francji.
Dobra, pierdolenie, że doszły maile, nie wiadomo skąd.
Do tego dochodziły fałszywe numery telefonów.
Dobra, niech doszły, ale jaka jest treść tych maili? Jaka jest treść tych maili? Proszę.
Niestety nie mam wątpliwości, że znajdzie się chętny do przeprowadzenia takich badań.
O. Patrzcie się, patrzcie się.
Zadawanie nawet
Nie mam wątpliwości, że znajdzie się ktoś do, do odpowiedzi na takie pytania. Już ktoś, kto odpowie na takie pytania, to jest normalnie niebezpieczny dla, dla planów rozpoczęcia wojny. Dlatego nie, nie możemy zadać tych pytań, bo jakby te pytania ktoś udzielił, nie daj Boże, za dużo osób powiedział, że nie ma nic do Rosjan, to nie będzie podstaw do tego, żeby sprowokować na przykład tam drugą stronę właśnie, żeby myślała tak, że my źle myślimy. Dlatego proszę bardzo, patrzcie się.
wątpliwych metodologicznie pytań nie jest przestępstwem, a wysokie stawki działają na wyobraźnię.
Patrzcie. Patrzcie, ale dobre, to pierdolenie o dupie Marynie, słuchajcie, patrzcie się.
Dalej, a tu maile przychodziły wyłącznie z adresów Gmail.
Tra- tragedia, patrzcie się, tragedia.
Przyznaje anonimowo przedstawiciel jednej z firm, dodając, że to nietypowe, gdyż zazwyczaj zapytania można łatwo zidentyfikować po nazwie firmy czy adresie mailowym, zaś w stopkach podawane były adresy, które po sprawdzeniu okazywały się nieistniejące lub kierowały do firm i instytucji, które nic o takich ofertach nie wiedziały.
Przychodziły maile, to pewnie... Patrzcie, patrzcie, słuchajcie. Patrzcie.
Zleceniodawcy podawali, że pochodzą z Holandii i Francji.
No nie, jakie pierdolenie o dupie Marynie, kurwa.
Do tego dochodziły fałszywe numery telefonów.
Patrzcie się. Niestety.
Niestety nie mam wątpliwości, że znajdzie się chętny do przeprowadzenia takich badań.
Badań, tragedia.
Zadawanie nawet wątpliwych metodologicznie pytań nie jest przestępstwem, a wysokie stawki działają na wyobraźnię, twierdzi Marcin Duma, prezes Fundacji Instytut Badań Rynkowych i Społecznych IBRiS.
I co to ma do rzeczy? Ja chcę odpowiedzieć na pytanie. Co to jest za pytanie? Słuchajcie, patrzcie, słuchajcie, dalej argumentacja.
Pytania dotyczyły między innymi poparcia względem partii politycznych, stosunku Polaków do Ukraińców, co ich denerwuje, co im przeszkadza w tej kwestii, czy Polska powinna się pozbyć Ukraińców z kraju.
O. No i co z tego? No to przecież co, co za problem? Nie, nikt nie mówi.
Były też pytania o stosunek Polaków do Rosjan, na przykład czy Putin dobrze zrobił, że zaatakował Ukrainę, czy przez ten atak zmienił się stosunek Polaków do zwykłych Rosjan.
Ja chcę... A to już nie pierdolcie, na pewno źle zrobił, ale do... Rosjan nie, ja do Rosjan nie mam nic.
Pojawiały się też pytania, czy Unia Europejska nie powinna zaprzestać wprowadzania nowych sankcji na Rosję oraz ograniczyć dostaw broni do Ukrainy, argumentując, że jest to ze szkodą dla obywateli Unii Europejskiej.
Ze szkodą... Od...
Pytano także o to, czy Rosja nie powinna podjąć bardziej
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Odpowiedzi są ze szkodą dla obywateli, odpowiedzi nasze są ze szkodą dla obywateli Unii. Widzicie, jak, jak, jakimi dennymi argumentami próbują, że tak powiem, e, Ludziom wmówić, kurwa, dziecko w brzuch, że, że odpowiedź na pytanie to jest już coś strasznego, bo my mamy myśleć i mówić źle, no bo to wtedy mamy, ktoś sobie będzie tam miał podstawy, że, że, że nienawidzimy się nawzajem, to wojna będzie. Także słuchajcie, patrzcie, kurwa, jak ktoś kombinuje.
Radykalnych kroków, by zakończyć wojnę. Te podejrzane oferty budzą obawę firm badawczych i
Te podejrzane oferty, ja chcę, ja jestem pierwszy, kto chce odpowiedzieć na to pytanie. Nie mam nic do Rosjan, nie mam nic do Ukraińców, nie mam nic do, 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 nie mam nic do żadnych Białorusinów. Nie mówię o nie, sfera rządząca mnie nie interesuje w ogóle, ale nie mam nic do normalnych ludzi, wierzę, że każdy z nich jest normalnym człowiekiem i chce żyć i tak dalej. Także to jest moje. I teraz bardzo proszę każdego, żeby również, jeżeli może, słuchajcie, to może uratować nas przed wojną. Ktoś, kurwa, strasznie już próbuje takimi tanimi metodami nas wciągnąć w wojnę. Proszę was, nagrajcie, powiedzcie takie krótkie zdanie. Nie mam nic do normalnych obywateli Rosjan, nie mam nic do normalnych Ukraińców, nie mam nic do obywateli Ukraińców, nie mam nic do Niemców, żeby ewidentnie to zabrzmiało w oczach, w uszach tych, którzy kombinują, którzy próbują nami manipulować, że nie uda się wam. Tylko tyle, że się wam po prostu nie uda. Dobra? Bardzo bym prosił, bo to jest ważne. To może nas uratować przed wojną.
wskazują na możliwość prób manipulacji opinią publiczną w Polsce przed nadchodzącymi wyborami.
Patrzcie, manipulacja. Manipulacja odpowie... Słuchajcie, wniosek jest taki. Ty masz myśleć tak, jak oni chcą, czyli masz myśleć tak, żeby po prostu docelowo, docelowo nienawiścią ziać i masz myśleć tak, żeby doprowadziło do wojny. Nie masz prawa mieć normalnego zdania, bo to by mogło załagodzić, to by mogło załagodzić jakieś relacje i jakieś stosunki między i wtedy co, i wojny nie będzie, nie wepchamy do wojny, nie będziemy broni sprzedawali. Słuchajcie, proszę was bardzo, proszę was, niech każdy nagra, proszę, kto tylko może, do sieci wrzucać, nie mam nic do, do, do żadnych sąsiadów otaczających moje państwo, chcę żyć w, normalnie w zgodzie, nie chcę toczyć wojen z nikim, proszę, niech każdy takie coś nagra. Lecimy dalej.
Katastrofa na największym festiwalu lotniczym
Dobra, to to już wiemy.
odbywa się w kilkudziesięciotysięcznym mieście Beja, położonym około sto osiemdziesiąt kilometrów na południe od Lizbony.
Dobra. Dobra, o Rosja, Chiny, tu, kurwa, do, sensacyjne doniesienia.
W trwających od soboty pokazach większość stanowiły maszyny wojskowe.
Bardzo was proszę, słuchajcie, to jest bardzo istotne. Ja nie mam nic, mówię do wszystkich manipulatorów, nie mam nic do Rosjan, nie mam nic, nawet podam im rękę bez problemu, Ukraińcom też, Białorusinom. Nie mam nic do tych ludzi, bo tych oczywiście, którzy nie są prowojenni, to tak jak najbardziej. Wierzę, że jest dużo ludzi, co mają w dupie całą wojnę, kurwa, są wkurwieni, że mieszkają w takim państwie, że mieszkają w takim państwie, że muszą, kurwa, znosić te, te kurwa, ten cały, tą całą opinię, kurwa, o nich i tak dalej, przez to, że ktoś tam decyduje, nie? To tak samo jakbyśmy mieli, oceniać Izraelczyków, że są Izrael jest zły, bo tam jakiś kurwa jeden decydent wydał rozkaz kurwa strzelania kurwa i my mamy teraz wszystkich.
To jest program Dzisiaj Danuta Holecka. Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na prawdziwe polskie wiadomości.
Nie, ja nie mam. Ja jedynie mam złe zdanie o decydentach, którzy mają moc decydowania o, że się robi złe rzeczy.
To jest efekt domina. Jedna rzecz ściągnie za sobą drugą. Zielony Ład kieruje na Jutro proces rolników w Brukseli.
Nie mam nic do normalnych ludzi, kurwa, mam prawo to normalnie powiedzieć i pierdolcie się, kurwa, wy kurwa, kurwy, myśląc, że kurwa zmanipulujecie kurwa do wojny. Nie zmanipulujecie, nie pozwolę wam na to, kurwa, patrzcie mi w oczy. Patrzcie, jaki jestem kurwa pierdolnięty. Nie pozwolę wam, kurwa, nie pozwolę wam.
W Niemczech imigrant zabił policjanta.